Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Tak jak zdążyliście już zauważyć w tytule filmiku, mamy do przekazania dla Was fajną informację. Ja nie hoduję gołębi pocztowych, nie lotuję, ale jak usłyszałem o tym wydarzeniu, chciałem się z Wami podzielić, przekazać kilka informacji, bo myślę, że naprawdę warto. Moi znajomi organizują wspólny gołębnik w 2026 roku, Champions Area 2026. Za chwilkę, słuchajcie, będzie dalsza część. Będzie pokazany taki krótki filmik 40-sekundowy, jak to wygląda, jakie są nagrody, gdzie się zapisywać, numer telefonu, no takie podstawowe informacje, które są potrzebne. Mogę Wam zdradzić tylko, że pula nagród wynosi 1 000 000 złotych, także myślę, że jest warto. A jak wiecie sami, że hodowla gołębi to nie tylko hobby, pasja, ale też styl życia i rywalizacja. Także zapraszamy Was do zapisów. Strona internetowa będzie w komentarzu pod tym filmikiem, także serdecznie Was zapraszamy. I co, tyle od nas. Słuchajcie, jeszcze na Facebooku i na TikToku będzie odnośnik do tego wydarzenia, także zapraszamy Was do podbijania, subskrybowania naszego kanału. Pamiętajcie, Champion Area, wspólny gołębnik 2026. Czy to będzie najlepszy wspólny gołębnik w Polsce? Się okaże. Zapraszamy do zapisów. Miłego dnia, pozdrawiamy. Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Hejka.
Czy to będzie najlepszy wspólny gołębnik w Polsce? Sprawdźmy to. Pula nagród to aż 1 000 000 złotych na sezon 2026. 10 tysięcy do wygrania za pierwszego gołębia w pierwszych trzech lotach konkursowych. 50 tysięcy w locie półfinałowym, a aż 200 tysięcy w finale dla pierwszego gołębia. Każdy, kto hoduje gołębie, wie, że to nie jest tylko hobby. To styl życia, to emocje, których nie zrozumie nikt z zewnątrz. I właśnie dlatego powstało Champions Area w Końskich. Wspólny gołębnik, gdzie te emocje naprawdę mogą wybrzmieć. Nie zwlekaj i zapisz się już dziś. Emocje gwarantowane. Organizatorem jest Łukasz Chrabąszcz, a numer do zapisów to 511 23 23 23. Zapraszamy.